Metru.
Chodź, Wąsiku, chodź, pokażemy im, jak to się robi, chodź.
No.
Chodź, Wąsik, Wąsik, no chodź.
Nie wiem.
Chodź, Wąsiku, chodź. Chodź.
No to musisz zadzwonić do niej.
Chodź. No chodź, pokaż im wszystkim, pokaż. No chodź, pokaż im, no. Pięknie, kotek. Pięknie, pokaż się. Pokaż się im wszystkim, jak to się robi. Mój malutki.
A gdzie? Nie ma już.
Mój malutki.
Nie, co ty.
Widzicie, tak się koty tresuje normalnie.
Ale Duomox to jej nie pomoże chyba. Bo ona ma chyba i zatoki i wszystko.
Pokaż, jak się tulisz jeszcze, pokaż. No, no pokaż.
Co ty już ten dopiero co brała, to już chyba ten antybiotyk to na nią nie działa.
Jaki ładny jesteś, tulisz się tak. Pokaż, jak się tulisz, no.
Nie wiem.
<laughs> Mama, widziałaś, jak się kot tuli.
Już?
No już, możesz zatrzymać.
No.
O.